Nie gadaj takich rzeczy. Boom. Shield on. dwieście trzydzieści. To zostaje? Nie, to by było zbyt piękne. Ło kurwa! tysiąc sześćset dwanaście. O, dobra. Dobra, uspokoiłem się. Wrócimy na te nasze, nasze dziesięć tysięcy, nie? O, ale dobrze. Ładnie. Dwa tysiące już jest, mam jeszcze trzy spiny. O, już wyluzowałem się. Shield on! A gdzie shield on? Kurwa! To jest kurwa grane! dwanaście złotych stawka! Ja pierdolę! Co? pięć tysięcy sześćset trzynaście złotych. Ja pierdolę, dwanaście złotych stawka. trzynaście tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt siedem saldo.